Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani czciciele Bożego Miłosierdzia, już w ten czwartek uroczystość Bożego Ciała i Krwi Pańskiej. Okazja, żeby Bogu dziękować za wyjątkowy dar. Tak wielki dar, że zazdroszczą go nam aniołowie. Albo gdyby mogli zazdrościć, to by nam zazdrościli, napisze w dzienniczku święta siostra Faustyna. Dar obecności Boga pod osłoną chleba. Dar obecności Boga z duszą, ciałem, krwią i bóstwem. Tu, w Kościele, w Najświętszym Sakramencie, w czasie Eucharystii i poza czasem Eucharystii. Jezus o tej swojej obecności zapewniał już, kiedy żył, kiedy już miał odchodzić do nieba i powiedział do uczniów: ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. I kiedy mówił: ja jestem chlebem żywym, który zstąpił z nieba. Jeśli kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. Chlebem, który ja dam, jest moje ciało za życie świata. Jak to możliwe? Kapłan mówi w czasie mszy świętej: oto wielka tajemnica wiary. I święty Cyryl Jerozolimski powie: nie dostrzegaj w chlebie i winie prostych i naturalnych elementów, ponieważ Pan sam wyraźnie powiedział, że są Jego ciałem i Jego krwią. Potwierdza to wiara, chociaż zmysły sugerują ci coś innego. Tu w tym wszystkim chodzi o wiarę. Żywa wiara jest podstawą adoracji. Tę wielką wiarę w żywą obecność Boga w okruszynie chleba miała święta siostra Faustyna. Ale co jest ciekawe, kochani? Ona nie ograniczała czasu adoracji do przebywania w kaplicy z Najświętszym Sakramentem czy w kościele. Ona adorowała Jezusa Eucharystycznego 24 godziny na dobę. To jest bardzo ważne, żeby starać się tak żyć, aby cała moja codzienność, praca, wszystko to, co wykonuję, czym żyję, moje relacje były adoracją Boga obecnego w Najświętszym Sakramencie ołtarza. 24 godziny na dobę.
I jak to zrobić? Bo przecież niemożliwością jest non-stop adorować Boga fizycznie będąc w kościele. Trzeba jeść, trzeba spać, trzeba pracować, trzeba się zająć dziećmi. I zresztą Bóg takiej fizycznej adoracji od nas nie wymaga. Ale zobaczmy, co siostra Faustyna robiła, jak ona wpadła na pomysł, żeby właśnie adorować Boga również poza byciem w kościele. Myślę, że dla nas zapracowanych to jest bardzo dobra praktyka. Ona napisała w dzienniczku tak. Nie dać się pochłonąć wirowi pracy, przerwać na chwilę, aby spojrzeć w niebo. Nie pozwolę się tak pochłonąć wirom pracy, aby zapomnieć o Bogu. Kiedy właśnie miała możliwość, to wszystkie wolne chwile spędzam u stóp Mistrza utajonego w Najświętszym Sakramencie. Oczywiście w klasztorze o taką praktykę jest łatwiej, bo my, osoby konsekrowane, żyjemy z Jezusem pod jednym dachem. Ale pomyśl, ile razy mijasz Kościół, ile razy jadąc, wracając z pracy, mijasz Kościół. Zawsze wtedy możesz wzbudzić w sobie akt strzelisty, taką strzałę, modlitewną strzałę do Pana Boga. Akt strzelisty, na przykład Jezu w Najświętszym Sakramencie utajony, bądź w mym sercu uwielbiony, na przykład. Albo o hostio święta, żyj w sercu moim. Kiedy klikasz w komputer, kiedy gotujesz zupę i oblewają cię już siódme poty, kiedy robisz pranie, kiedy zajmujesz się dziećmi, zawsze wtedy w sercu swoim możesz wzbudzić ten akt strzelisty. Jezu Eucharystyczny, żyj we mnie. Jezu Eucharystyczny, przemieniaj moją codzienność. Jezu Eucharystyczny, oddaję Tobie tą pracę, żeby miała wartość wieczną. I siostra Faustyna zapisała w dzienniczku tak. Jezu, kiedy przychodzisz do mnie w Komunii Świętej, Ty, któryś raczył zamieszkać z Ojcem i Duchem Świętym w małym niebie serca mojego, staram się przez dzień cały Ci towarzyszyć. Nie pozostawiam Cię samego ani na chwilę. Chociaż jestem w towarzystwie ludzi, serce moje jest zawsze złączone z Nim. Czuję nieraz po Komunii Świętej obecność Bożą w szczególny sposób, odczuwalny. Czuję, że jest Bóg w sercu moim.
I to, że czuję tego Boga w duszy, nie przeszkadza mi nic do spełnienia obowiązków, nawet w ten czas, kiedy załatwiam najważniejsze sprawy wymagające uwagi, nie tracę obecności Boga w duszy i jestem z Nim ściśle złączona. Z Nim idę do pracy, z Nim idę na rekreację, to jest takie zakonne określenie wspólnego czasu spędzania z siostrami na jakiejś zabawie. Z Nim cierpię, z Nim się cieszę, żyję w Nim, a On we mnie. I kluczowe zdanie. Zażyłość nasza jest ścisła przez połączenie krwi i życia. Albo zdarza się czasem może, że masz problemy ze snem, że się noc dłuży niemiłosiernie, że cierpienia się wzmagają. Możesz czynić to, co czyniła siostra Faustyna. Przez całą noc przygotowywałam się do przyjęcia Komunii Świętej, bo nie mogłam spać wskutek cierpień fizycznych. O chwilo obecna, Ty do mnie należysz cała, Ciebie wykorzystać pragnę, to tylko jest w mej mocy. Przeżyć rzeczywiście ten moment przygotowywania się już do przyjęcia Komunii Świętej i przeżyć ten moment przyjmowania Komunii Świętej. Powiedzmy sobie tak wprost, kiedy już idziesz przyjąć Komunię Świętą, czasem już nawet nie zastanawiasz się nad tym, że idziesz do Komunii Świętej, bo myślisz teraz nawet o tym, żeby maseczkę zdjąć z twarzy, żeby przygotować dłonie na przyjęcie Komunii Świętej. I możesz mieć czasem takie wyrzuty sumienia, czy aby godnie przyjąłeś Komunię Świętą, że może za bardzo nie było tego skupienia. Szczególnie właśnie już na mszy świętej, czy nawet przed mszą świętą jest ten czas przygotowywania się do Komunii Świętej przez łączenie swojej myśli, swojego serca z Jezusem Eucharystycznym. I dlaczego to jest takie ważne, żeby w ciągu dnia przypominać sobie o tym, że Jezus jest obecny w Komunii Świętej? Dlaczego właśnie tak siostra Faustyna też czyniła? Bo kochani, no to jest taka nasza trochę natura, że my się lubimy przyzwyczajać do czegoś. I teraz mówię szczególnie do tych, którzy często przyjmują Komunię Świętą. Grozi nam rutyna. Natomiast do tych, którzy rzadko przyjmują Komunię Świętą, że grozi takie zobojętnienie i takie czasem mówienie, no ja nie jestem godny przyjąć Komunii Świętej. I jak siostra Faustyna odpowiada na tego typu problemy? Najuroczystsza chwila w życiu moim to chwila, w której przyjmuję Komunię Świętą. Do każdej Komunii Świętej tęsknię, za każdą Komunię Świętą dziękuję Trójcy Przenajświętszej. Do każdej Komunii Świętej się przygotowuję.
I dlatego to jest tak ważne, bo nie da się zżyć z Bogiem przez ekran. O zgrozo, Jezus ze smutkiem pożalił się do siostry Faustyny i powiedział tak: jak mnie to boli, że dusze tak mało się łączą ze mną w Komunii Świętej. Czekam na dusze, a one są dla mnie obojętne. Kocham je tak czule i szczerze, a one mi nie dowierzają. Chcę je obsypać łaskami, one przyjąć ich nie chcą. Obchodzą się ze mną jak z czymś martwym. Albo na innym miejscu: pragnę jednoczyć się z duszami ludzkimi. Rozkoszą moją jest łączyć się z duszami. Wiedz o tym, że kiedy przychodzę w Komunii Świętej do serca ludzkiego, mam ręce pełne łask wszelkich i pragnę je oddać duszy, ale dusze nawet nie zwracają uwagi na mnie, pozostawiają mnie samego, a zajmują się czym innym. Tymczasem im więcej w nas żywej wiary, tym Bóg może więcej zdziałać w naszych sercach. Na przykład siostra Faustyna pisała tak: wszystko, co we mnie dobrego jest, sprawiła to Komunia Święta. Zdawała sobie sprawę, że momenty pokonywania w sobie różnych słabości i grzechów to jest moc Komunii Świętej, która w niej działa. To jest właśnie ten Jezus Eucharystyczny, który w niej żyje i daje tą moc. Albo widzę się tak słaba, że gdyby nie Komunia Święta, upadałabym ustawicznie. Jedno mnie tylko trzyma, to jest Komunia Święta. Lękam się życia, w którym dniu nie mam Komunii Świętej. Sama siebie się lękam. Z tabernakulum czerpię siłę, moc, odwagę, światło. Tu w chwilach udręki szukam ukojenia. Kiedy przyjmuję Jezusa w Komunii Świętej, proszę gorąco Go, aby raczył uleczyć język mój, bym nim nie obrażała ani Boga, ani bliźnich. Był też taki moment, kiedy kapłan rozdawał Komunię Świętą i jedna z hostii upadła na ręce siostry Faustyny. I siostra Faustyna zapytała Jezusa, co to miało znaczyć. Podeszła do tego zupełnie tak jakąś z głębszą wiarą i Jezus mu powiedział jej wprost: pragnąłem spocząć na twoich dłoniach. Kochani, jeżeli taką też przygodę miała siostra Faustyna, tym bardziej i my nie bójmy się przyjmować Jezusa też na nasze dłonie, te właśnie spracowane dłonie. Może być, że Jezus też powie: chcę spocząć na twoich dłoniach, właśnie tych spracowanych, i je uświęcić.
I już zupełnie kończąc, wrócę do tego, że czasami ktoś mówi: siostro, no ja nie jestem godzien przyjmować Komunii Świętej, ja jestem taki grzesznik, nie wiem, czy Panu Bogu nie zadaję jeszcze więcej bólu, kiedy właśnie go przyjmuję w Komunii Świętej. No powiedzmy tak, no nawet święty Jan Paweł II nie był godzien tego daru. Siostra Faustyna też miała pewną taką sytuację, która myślę, że będzie odpowiedzią na ten problem. Zapisała w dzienniczku tak. Kiedy przychodzi ksiądz kapelan z Panem Jezusem, są chwile, że ogarnia mnie tak żywa obecność Boża i daje mi Pan poznać świętość swoją, a w ten czas widzę najdrobniejszy pyłek swej duszy i pragnęłabym przed każdą komunią świętą oczyścić swą duszę. Zapytałam spowiednika. Odpowiedział, że nie ma potrzeby spowiadać się przed każdą komunią świętą. Te drobiazgi, chodzi właśnie tu o różne grzechy lekkie, gładzi Komunia Święta. I jest to pokusa, aby w chwili przyjęcia Komunii Świętej myśleć o spowiedzi. Córko moja, nie opuszczaj Komunii Świętej chyba w ten czas, kiedy wiesz dobrze, że upadłaś ciężko. Czyli tylko grzech ciężki jest przeszkodą do przyjęcia Komunii Świętej. Drobne twoje usterki znikną w mojej miłości, jak źdźbło słomy rzucone na wielki żar. Wiedz o tym, że zasmucasz mnie bardzo, kiedy mnie opuszczasz w Komunii Świętej. Dlatego przychodźmy do Jezusa Eucharystycznego jak najczęściej. Przychodźmy tu do Kościoła, przyjmujmy z żywą wiarą Komunię Świętą. Starajmy się tak, jak umiemy, tak, jak nam pozwalają nasze obowiązki, przygotować się do przyjęcia Komunii Świętej. Weźmy żywy udział we mszy świętej w Kościele w czasie tej najbliższej uroczystości Bożego Ciała i Krwi Pańskiej, jako wyraz naszej wdzięczności za to, że Bóg jest pośród nas żywy, zwycięski, że może naprawdę działać w naszych sercach, że nikt z nas nigdy nie jest sam. Amen.